Dzisiaj taki dzień, w którym bardzo wyraźnie widać, że niektóre inwestycje wymagają czasu i żeby je zrealizować, potrzebna jest cierpliwość i konsekwencja. Niektóre projekty rozpoczynają się na etapie dyskusji wiele, wiele lat przed momentem, w którym możemy podpisać taki, taki dokument. I tak dokładnie jest z przebudową właściwie dużej części centrum miasta, tej rekreacyjnej. Projektowaliśmy te, te, te zmiany przez również dosyć długi czas i konsultowaliśmy je. Bardzo intensywnie konsultowaliśmy chociażby z młodzieżą, z tymi, którzy będą w przyszłości użytkownikami wielu, wielu fragmentów tych, tej inwestycji. Dzisiaj udało nam się doprowadzić do tego, że nie tylko z pieniędzy unijnych przeprowadziliśmy prace projektowe, ale konsekwentnie składaliśmy nasze wnioski do tego, żeby chociażby je ująć w P O S I, czyli obszarze strategicznej interwencji. Ten projekt w tej części został wsparty ogólnie łączną kwotą czternastu milionów czterystu tysięcy złotych, co daje szacowaną wartość na poziomie ponad osiemnastu milionów, z czego dzisiaj będziemy konsumować część. W zakresie mamy kładkę, no właściwie taki całkiem przyzwoity most, który połączy wyspę z tymi nowo realizowanymi plantami, chodniki, ścieżki rowerowe i to chodniki te wewnętrzne i te zewnętrzne na wyspie, czyli tak naprawdę całą północną część będziemy w tej chwili zmieniać. Oświetlenie terenu, linie kablowe, małą architekturę. To, co najważniejsze, damy przyczółek do tego, żeby wyspa w bardzo mocny sposób związała się z tymi terenami plantów, z tymi, które są po stronie już tej lądu stałego, czyli od strony ulicy Dąbrowskiego. Przygotowujemy następne postępowanie i lada moment zostanie ponownie ogłoszone.
W najbliższych dniach.
Myślę, że bez problemu zdążymy zarówno zrealizować, jak i rozliczyć to zadanie. To do szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Wykonawcę znamy, bo w Pile już realizował jeden z takich bardzo ważnych projektów, przypomnę, Mosty Królewskie.
To jest bodajże chyba siódmy obiekt w Pile, w którym ja uczestniczę od strony wykonawczej. I kładka, którą będziemy budować, ja jestem głównym przedmiotem tego zakresu, o ile dobrze pamiętam, jest najdłuższym przęsłem prawdopodobnie w Pile, czterdzieści jeden i pół metra. Natomiast cieszymy się, że, że możemy uczestniczyć w rozwoju Piły, bo dzięki temu firma żyje, Piła się zmienia, Polska się zmienia. My będziemy materializować tą małą część ciężkiej pracy, o której mówił pan prezydent, przygotowań wykonania projektu, pozyskania środków. Także my jesteśmy na finale w tej małej części całego procesu.
No, mamy w swoim potencjale bardzo dużo inżynierów z dużym doświadczeniem. No, dołożymy wszelkich starań, żeby w jakiś sposób się wywiązać z tego tematu.
W stanie tutaj przygotowani wspólnie, żeby dla Państwa ten temat przygotować, zrealizować zgodnie z dokumentacją i z Państwa życzeniami w terminie umownym.